Witajcie w pierwszym Polmowskim Kozaku. Ja jestem Piotrek, to jest Dawid i Damian, który będzie nagrywał.
Hej.
Hej.
Mam dla was cztery konkurencje. Pierwsza, sam na sam. Druga, strzały z X-a. Trzecia, bramki do bramki. I czwarta, karuzela. No to co, lecimy! Witajcie w pierwszej konkurencji, czyli sam na sam. Punktacja wygląda następująco. Jak bramkarz obroni, 5 punktów, a jak złapie w ręce, 10. No to co? Lecimy! Gotowy?
Ale jeden wysoko poleciał.
10 punktów. Brawo! Ej! Witam w drugiej konkurencji, czyli strzały z X-a. Punktacja wygląda tak samo jak w poprzedniej konkurencji, więc nie wiem, nie będę nic mówił. Jedziemy! No. Podaj! Witam w trzeciej konkurencji, czyli z bramki do bramki. Punktacja wygląda następująco. Poprzeczka 15 punktów, słupek 10, gol 5. No to co? Lecimy!
O kurwa.
Ja mam nowe ubranie.
Chodź. Cześć, witajcie, to znowu ja. Witam Was w ostatniej konkurencji, czyli w karuzeli. W tej konkurencji chodzi o to, że bramkarz obkrąża piłkę 15 razy i próbuje obronić strzał. No to co? Lecimy.
Dawid!
Powtórka karuzeli. Dawid się wyglebał, no. Leć.
Już?
No.
Ile już jest?
Nie wiem.
Ile? O kurde, już się wywalę zaraz.
Dawaj, dawaj.
Nie. Ile?
No, jeszcze.
O kurde, ale zakręcił mnie.
Szybko! Szybko! <laughs> Jeszcze!
No szybko! Ile jeszcze?
Jeszcze chwila.
Dobra, ja już lecę.
Dobra, kij, dawaj! Strzelaj!
Dajesz!
Pięknie!
O! O! Kręci mi się teraz, proszę państwa, w głowie.
Kręcę.
Dziękuję za uwagę. Dzisiejszym polmowskim kozakiem był Dawid, a w następnym odcinku będę ja.
To hej!
No to hej, pa!
No to pa!